Witam, ja jestem Kamko i to jest kolejny odcinek z serii walk Wi-Fi w Pokemonach. To też jest zarazem druga część turnieju z Polskiej Ligi Pokemon, w której brałem udział. Dzisiaj są również trzy walki, z czego niestety druga jest tak mniej więcej od połowy. Problem jest w tym, że walczyłem i zapomniałem włączyć nagrywanie i przypomniało mi się dopiero w połowie. Mam nadzieję, że nie będzie tak źle, więc jeszcze zobaczymy, zobaczycie. Dobra, pierwszym moim przeciwnikiem jest Hubert. On był liderem sali robaczej i w sumie zasady są niemalże identyczne, tak jak wcześniej. Liczba Pokemonów 6, walka podwójna, monotyp sali robaczej, jak mówiłem. Przedmioty nie mogą się powtarzać, Pokemony legendarne niedozwolone. Jeden taki sam Pokemon w drużynie, Silvanite też nie, Dynamax dozwolony. I tutaj nie można było używać ataków, które zwiększają szanse na uniknięcie ruchu lub spudłowanie. A i jeszcze był limit, że można mieć tylko dwa Pokemony, które mają ten sam typ, więc no. I to w sumie tyle. Zatem możemy przejść do walki. Hubert wystawił Volcaronę i Indeedee. Ja wystawię moją drużynę z Kolosem. Tak jak mówiłem, chyba mówiłem w poprzednim odcinku, że no właśnie dwie moje główne drużyny, którymi walczyłem, to Raichu oraz Kolos. Tutaj Hubert zmienia Volcaronę w pierwszej rundzie na Duranta. Ja standardowo Dynamaxuję Kolosa w pierwszej turze. No i Kolos zaraz <laughs> standardowo zrobi krzywdę komuś. Jeśli nie mylę, Indeedee użyła Follow Me. Generalnie, jak już też mówiłem ostatnim razem, tych walk za bardzo nie pamiętam, zatem wybaczcie mi za to. Ale myślę, że takie przypomnienie również jest ciekawe. Tutaj o dziwo Indeedee nie użyła Follow Me. Nawet nie wiem po co szło, chociaż i tak już nie zobaczymy, bo to jest bez znaczenia, jako że Kolos za chwilę zanihiluje. Indeedee? To na pewno była Indeedee, którą zaatakowałem. W sumie tak, nawet chyba się spodziewałem Follow Me, a nawet jeśli nie, to Indeedee jest dobrym Pokemonem, aby wyrzucić z walki. Generalnie Kolos jest w sumie jednym z moich ulubionych Pokemonów w Galar. Strasznie polubiłem tą drużynę z nim, w sensie, no wiadomo, nie jest to nic skomplikowanego. Sam Kolos, Dynamax i taki Dragapult obok, czy w sumie Sneasel na przykład, który był ostatnio. Nie jest to nic trudnego, nie jest to trudna strategia, jednak generalnie sam Pokemon mi się podoba, sam jego design. W sumie na początku mi się bardzo kojarzył z Rhyperiorem, no bo musicie przyznać, Kolos jest no mniej więcej podobny do Rhyperiora. I w sumie dzięki Kolosowi polubiłem również mniej więcej Dynamax, jako że Uważam tą mechanikę za trochę głupią. W sensie, no, mega ewolucje były o wiele lepsze, nie ukrywajmy. Przynajmniej takie jest moje zdanie. Oczywiście ja nie będę mówił. Jeśli ktoś woli coś innego, nie mam nic przeciwko oczywiście. Ja jednak wolę mega ewolucję. O Z-Moves nawet nie mówię, bo miałem z tym bardzo mało styczności, ale nawet jeśli było to chyba coś najnudniejszego, to jeśli bym miał mówić, to mega ewolucje były u mnie pierwsze, a drugie już Dynamax. Tutaj zamek piaskowy, który zapomniałem nawet, jak się nazywa. Palossand chyba. No, pokonał mojego kolosa niestety. Generalnie Palossand, mam nadzieję, że on tak w ogóle ma na imię. Niemniej tak, za tym Pokemonem średnio przepadam, jako że jest naprawdę problematyczny. Tutaj wystawiłem mojego Gastrodona. Zamek piaskowy się zasłonił. Ja tutaj postanowiłem użyć Reflekta, abym przeżył jeden atak od Duranta. Spodziewałem się, że Durant zaatakuje mojego Gastrodona, jako że Gastrodon ma naprawdę małą defensywę, ale stwierdził, że zaatakuje mojego Dragapulta, co pozwoli mi no, przeżyć dłużej. Tutaj oczywiście kamyczki trochę obijają, co jest naprawdę bardzo wygodne. I tutaj już na sam koniec stwierdziłem, że użyję surfa, aby dobić Duranta i zarazem wzmocnić mojego Gastrodona. Jedynym problemem w tym oczywiście jest to, że wzmocnię teraz piasek. Dodatkowo ma właśnie Weakness Policy. Ta defensywa nie ma znaczenia, jako że Gastrodon i tak ma specjalny atak. Durant pada, jednak Gastrodon jest szybszy od Palossanda, no i nawet wszedł kryt. Nie wiem, czy miał znaczenie. Wydaje mi się, że nie, ale możliwe. Chociaż nawet jeśli, to w sumie nawet nie wiem, w kogo celował ten Palossand. Możliwe, że też w Dragapulta, bo Gastrodona raczej by na hita nie zabił, tak mi się wydaje. Chociaż w sumie mógł mieć znaczenie ten kryt, jako że wcześniej Palossand użył Max Quake'a na Kolosa i wzmocnił specjalną defensywę, więc tak, pewnie miało znaczenie. Tutaj postanowiłem zasłonić mojego Gastrodona, bym przeżył jedną turę. Starbuck w ogóle zmieszało specjalny atak. Tak, dobrze myślałem. Standardowo Dragon Dartsy. W sumie to był jedyny atak u mojego Dragapulta, który coś robił, bo trzy pozostałe to były Ally Switch, Reflect i Light Screen. Potem to trochę pozmieniałem, ale tak grałem Dragapultem. Tutaj ku mojemu zaskoczeniu Asugar użył Final Gambita i to w dodatku na Dragapulta, co było no, dużym zaskoczeniem. Nic kompletnie nie zrobił. Jak on miał?
Zapomniałem imię tego pająka, niestety, kurczę. Tak długo nie grałem i mi się trochę pozapominało. Jednak ten Pokemon jest też bardzo fajny, bardzo go lubię. No cóż, Gastrodon dobił Accelgora, Accelgor padł. Pajączek się trzyma, który no jest trochę problematyczny w tym momencie, jako że on jest fizyczny. Mój Gastrodon no jest na specjalną defensywę. I generalnie nawet nie mam za bardzo jak uderzyć tego pająka. Tutaj postanowiłem się zasłonić, jako że spodziewałem się, że on będzie chciał dobić mojego Gastrodona. Tu użyłem light screena, abym się zasłonił i zmniejszył otrzymywane obrażenia od Volcarony. Jednak Volcarona postanowiła iść pod Quiver Dance'a, czego się wtedy nie spodziewałem. A tutaj dziwo, on użył Reflekta, co w sumie nie ma za bardzo znaczenia, jako że w tym momencie mój Gastrodon jest ważniejszy. Heatwave poszedł, jednak no nie zrobił za dużo, zdecydowanie nie zrobił dużo. Nawet po tym Quick Dance'ie, no jednak atak, który jest no słaby, słaby efektywnie, no nie był w stanie sobie zdziałać. Tutaj no Volcarona przeżyje niestety, co jest trochę przykre, no ale no tak wyszło. Nie byłem w stanie na to poradzić za bardzo. Postanowiłem tutaj znowu się zasłonić, jako że spodziewałem się, że znowu będzie obierany za cel. Tutaj Volcarona znowu idzie pod Heatwave'a i ten atak już niestety dobije mojego paszczura, jako że niestety paszczur miał już zbyt mało punktów zdrowia. Cóż, tutaj chociaż się zasłoniłem przed Leech Life'em od niego, kurczę, muszę sobie przypomnieć jego imię. Tutaj chyba wystawiłem, a tak, wystawiłem Cinderace'a. Tutaj z tym Cinderace'em już naprawdę było mi łatwiej do końca walki, jako że no, poczułem się pewnie ten Pokemon, nie ukrywam, jest bardzo mocny. Użyłem Bounce'a, aby się zasłonić przed atakiem. Spodziewałem się, że on będzie obrany za cel. Jednak ku mojemu zaskoczeniu no, mój Gastrodon został zaatakowany, a Volcarona się zasłoniła. Co trochę mi wtedy popsuło szyki. Jednak i tak to już był koniec walki, więc to naprawdę bez znaczenia. Padł mi jeden Pokemon, ale no cóż. Volcarona próbowała się zasłonić po raz kolejny, jednak jej to nie wyszło.
I tutaj mój Sylveon posprząta. W sumie chyba tak, zgadza się. No, Volcarona się jeszcze trzyma, jednak w sumie to było i tak uderzenie krytyczne, więc normalnie też by się trzymało. Postanowiłem, że Sylveon poczyni honory, no i dobił Volcaronę. I to by było na tyle z pierwszej walki. Zdobyłem w tym momencie czwartą odznakę. Jeszcze były 4 do końca, do zdobycia. I teraz będzie ta walka ta ucięta. Ale może przedstawię zasady. To była walka przeciwko Minikowi. Walka podwójna, standardowo. To był lider trawiasty, 6 Pokemonów. Przedmioty Pokemony nie mogą się powtarzać. Jednak był dozwolony jeden Pokemon legendarny. Maksymalnie jeden taki sam Pokemon w drużynie, to powiedziałem. Silvally był również dozwolony. I jeszcze on powiedział, że będą u niego w drużynie 4 Pokemony trawiaste i 2 innego typu. No i przechodząc do walki, jak widzicie, tutaj jest mój Kolos i obok niego jest Sylveon. Tutaj byłem w położeniu, widzicie, wcześniej się zasłoniłem Max Guardem, jednak drugi raz pod rząd mi się nie udało tego zrobić. No i w tym momencie Kolos mi padł. No niestety nie przedstawię wam pełnego kontekstu walki, jednak mogę wam powiedzieć, że ta walka była naprawdę wyrównana, co było dla mnie trochę zaskoczeniem, jako że myślałem, że Kolos sobie poradzi, ale... Znaczy w sensie poradzi bez problemu, że też będzie taka prosta walka, no ale się zaskoczyłem. No cóż, zdarza się. Virizion możliwe, że był problemem. Jak widać, się dość długo trzymał w sumie razem z moim Kolosem. Jednak tak, to w ogóle ja zdynamaxowałem Kolosa, a Minik jeszcze żadnego nie dynamaxował, co się potem przekonacie. To mogę tyle w sumie powiedzieć z tego, co wynika z tej walki. Rillaboom jest trochę problematyczny w tym momencie. Ja stwierdziłem, żeby nie miał na Grassy Glide'a. Chociaż nie wiem, czy... W sensie priority na Grassy Glide'a, ale nie wiem, czy to w ogóle miało jakikolwiek sens tam naprawdę. Nie pamiętam, czy Sylveon był szybszy od Rillabooma, czy nie. W sumie pojawi się informacja na filmiku, bo nie pamiętam. Bo bardzo możliwe, że w sumie to sprawdziłem i się zastanawiałem. Jeśli chciał iść pod Grassy Glide'a, to chciałem mu go wyłączyć i wtedy Sylveon by zaatakował. Jednak no w tej turze Sylveon był ogłuszony przez Fake Outa. Ha, w sumie teraz widzę, że to i tak było bez znaczenia, co ja teraz mówię, jako że Whimsicott używa Tailwinda. No więc tak. Pincurchin jest bardzo defensywnym Pokemonem, ten Rillaboom dodatkowo ma Assault Vesta, nie ma Choice Banda, tak jak mają niektóre, więc ten High Horsepower nic no, nie zrobił Pincurchinowi, nawet jeśli to był super efektywny atak.
Zaatakowałem go Poison Jabem, udało mi się nawet go zatruć i zadało mu to dość dużo zdrowia, nie ukrywam. Jednak no niewystarczająco, aby go dobić, ale i tak jestem dumny z Pincurchina, że tyle zrobił. Rillaboom został zmieniony na Laprasa. W sumie ten Rillaboom naprawdę już do końca walki nie będzie potrzebny. Jedyne po co był to, aby zagwarantować zmianę na innego Pokemona. Tutaj chciałem dla pewności dobić tego Rillabooma, nigdy nie wiadomo. Użyłem Sucker Puncha. Tak chyba... A w sumie nie pamiętam. Nie wiem, co kombinowałem. Możliwe, że chciałem prześnąć Comfey, ale z drugiej strony to trochę bez sensu. Więc no nie wiem, co mogę powiedzieć na ten temat. Tutaj Gigantamaxowany był Lapras. Nienawidzę Laprasa. <laughs> Comfey użył Giga Draina na Weakness Policy. Został aktywowany u Laprasa. Teraz Lapras był naprawdę dość dużym problemem dla mnie, jako że był naprawdę wytrzymały. Tailwind był dodatkowo wystawiony, zatem Lapras był naprawdę szybki. No i rozstawił Aurora Veil, co było bardzo, bardzo dla mnie niekorzystne. Jako że Aurora Veil zmniejsza otrzymywane obrażenia o połowę dla przeciwnika, w tym momencie padł mi mój Pincurchin. Pincurchin w sumie mógł być dość przydatny przez swój elektryczny atak, jednak no nie było dane mu go użyć. Mogłem użyć go wcześniej, chociaż nie spodziewałem się wtedy tej wymiany. Tutaj jest mój Oranguru. Oranguru jest w ogóle ciekawym Pokemonem, którego naprawdę bardzo lubię i myślę, że będę musiał jeszcze go kiedyś wykorzystać. Używałem go do, w sumie, no, tak jak widzicie, drużyny z Kolosem, chociaż teraz tego aż tak nie widać, ale zawsze był w tej synergii z Kolosem. Sylveon zaatakował. Ja tutaj dodatkowo stauntowałem Comfey, aby nie leczyło tego Laprasa, bo to mógł być naprawdę dla mnie problem. Tailwind się skończył, co było bardzo mi na rękę. Elektryczny teren również, to już bez znaczenia. I tutaj został wystawiony Rillaboom, który był tylko dla poświęcenia. Nie miał żadnego innego znaczenia w tym momencie. Postawił trawiasty teren. W sumie dzięki temu trochę się uleczę. Lapras w sumie też zresztą, ale to już mniejsza. Zasłaniam Sylveona, bo spodziewałem się, że Lapras będzie go atakował. I tutaj chciałem ogólnie dobić, ale może niekoniecznie dobić, ale zaatakować Comfey i trochę jej zdjąć zdrowia. Jednak dobiłem w tym momencie Rillabooma. Tutaj Lapras atakuje o dziwo Oranguru, co było trochę mi nie na rękę, bo zmarnowałem turę na Sylveonie. Deszcz zaczął padać. I w tym momencie zrobiło się naprawdę ciężko. Znaczy, chyba nawet nie w tym, już wcześniej, gdy mi padł kolos tak szybko. Jednak jak się ma kolosa, to No, lepiej aby Kolos przeżył trochę dłużej no, niż w swoich Dynamaxowych turach. I tutaj widzicie, jak walka trwała długo, 3 minuty do końca walki zostały. No nie byliśmy w stanie się wyrobić już teraz, wam mogę to powiedzieć. Comfey została wystawiona z powrotem, niestety już nie ma taunta na sobie, zatem może uleczyć Laprasa. I tak też niestety Comfey zrobił. Aurora Veil też się chyba zaraz skończy, więc Lapras trafił hydropompą mojego Oranguru. Oranguru pada, jako że to było dodatkowo hydropomp zboostowany w deszczu, więc był siłą rzeczy mocniejszy. Mój Hyper Voice trochę atakuje, jednak mimo wszystko to dalej za mało. Aurora Veil jednak robi dużo. No i teraz wystawiam Paszczura. Tutaj w sumie myślałem, że Comfey zaatakuje mi mojego Paszczura, ale widocznie miał jakieś inne plany. W sumie to mi jest dość na rękę. Ja użyłem Light Screena, aby trochę zaabsorbować obrażenia od specjalnych ruchów. A u Minika zostały tylko dwa specjalne Pokemony. Mój Paszczur mi padł od Freeze Dry'a, nic nie mogłem na to poradzić. I teraz, jak się nie mylę, zostaną nam po dwa Pokemony. Jak widzicie, czas tyka. I co jest najgorsze, tyka nawet w tym momencie, gdzie nie mamy żadnego wpływu na to. No, trwały wszystkie animacje w ogóle, ale czas dalej leciał. Jak widzicie, czas się skończył, ale mimo wszystko wygrałem tą walkę przez czas, co jest trochę rozczarowującym końcem walki. Takim trochę niesmacznym nawet bym powiedział. Generalnie wygrywanie przez czas. No i to jest trochę, może bym tego nie nazwał głupią mechaniką, bo to dalej jest jednak mechanika wygrywania, ale no jednak to nie jest to samo, co normalna wygrana. Dobrze, w tym momencie zdobyłem piątą odznakę, było naprawdę ciężko w tej walce, jednak mi się udało. Moim szóstym przeciwnikiem był Zezu i <laughs> mogę już zaspoilerować, że był również i siódmym, jako że zastępował Miksera w sali wodnej. Teraz sala szósta była psychiczna i zasady podobne do wcześniejszych, jednak nie tych co dzisiaj, tylko tych co w poprzednich dniach, czyli walka podwójna, typ sali psychiczny, 6 Pokemonów, przedmioty nie mogą się powtarzać, Pokemony również, legendarny też nie, żaden z rywali nie, nawet Ditto był zabroniony z jakiegoś powodu, Dynamax jest dozwolony i zostały zakazane statusy poprzez Yawn, hipnozę, Will-O-Wisp i tak dalej, i tak dalej. Ok, zatem przechodząc do walki z Zezu, Ogólnie do walki z Zezu się trochę przygotowałem, jako że zauważyłem, że jest psychiczny, jakby nie patrzeć, to pomyślałem, że naprawdę ogromnym problemem może być dla mnie ten psychiczny atak podwójny. Expanding Force mógł być naprawdę ogromnym problemem. Jednak tutaj nie zostało wystawiona Indeedee do tego Alakazama. Tutaj wystawiłem dla pewności do zamiany Pincurchina, jako że teraz mój przeciwnik Zezu mógł wystawić zamiast Whimsicotta Indeedee i wzmocnić Alakazama przez Expanding Force. Chciałem temu zapobiec. Jednak z jakiegoś powodu Whimsicott stauntował mojego Frosmotha. Co, cóż, w sensie mam atak, który mógł zatrzymać ten Whimsicott. Bardzo możliwe, że spodziewał się ode mnie Quiver Dance'a, ale no nie używałem tego. Zaatakowałem Alakazama, udało mi się go pokonać na jedno uderzenie. Teraz tutaj poszła Indeedee i Starmie ma również Expanding Force. No, było już trochę za późno, abym zmieniał Pincurchina, bo już był rozstawiony. Jednak o dziwo Frosmoth był szybszy od Starmie i udało mi się pokonać również na jeden atak, co było bardzo, bardzo, bardzo no, mi na rękę, bardzo mi to pomogło. Pincurchin atakuje Poison Jabem, w sumie, a tak, zaatakowałem dlatego, bo Whimsicott był zmieniony, no tak. Atak byłby podwójnie super efektywny. Tutaj Indeedee używa Follow Me, a Whimsicott powrócił na arenę. Tailwind zostaje ponownie rozstawiony, co jest trochę frustrujące, ale nie aż tak mi przeszkadzało w tym momencie. Frosmoth dobija Indeedee i to w ogóle był debiut mojego Frosmotha, w sensie to był mój pierwszy shiny, którego zdobyłem, także jednak nigdy za bardzo go nie użyłem we walce i bardzo chciałem go użyć i cieszę się, że mogłem użyć go w tej walce z Zezu. Naprawdę bardzo fajnie mi było. Tutaj popełniłem bardzo głupią decyzję, jak zaraz zobaczycie. Ogólnie atak Moonblast nie zrobił mi kompletnie nic. Przez ability, Hidden Ability Frosmotha, Ice Case. Ice Case powoduje, że zmniejsza otrzymywane obrażenia specjalne o połowę, co jest bardzo przydatne, jak widzicie, dzięki temu teraz przeżyłem. Jednak z jakiegoś powodu poszedłem pod Quiver Dance'a, co jest naprawdę idiotyczne, jako że jest aktualnie Tailwind u przeciwnika, więc no nieważne, co bym zrobił, i tak będę wolniejszy. Nie wiem, dlaczego to zrobiłem, no czasem takie lagi mózgu się zdarzają i błędy się popełnia. Tutaj dodatkowo Zezu wystawił Cinderace'a. Moim two-touchem już nie byłem w stanie nic zrobić, jak widzieliście, <laughs> chciałem użyć Sucker Puncha, choć oczywiście nie miał żadnego znaczenia, bo był w psychic terenie, więc wszelki priority jest tutaj zatrzymany. Jednak no, nie byłem w stanie nic na to poradzić, a no cóż, no, nie wiem, co mam powiedzieć. Duraludon dobija mojego Frosmotha Flash Cannonem. Było do przewidzenia, bo no, Tailwind jest dalej rozstawiony, więc dalej działa. Tu wystawiam mojego Cinderace'a oraz mojego Drametemona, mojego Rillabooma. I w tej turze oboje Dynamaxują po Cinderace'ie. Jednak, co warto wspomnieć, Cinderace Zezu ma teraz typ walczący, zatem nie jest już ognisty, jakby nie patrzeć, czyli mój Rillaboom może zaatakować Grassy Glide'em i zadać naprawdę olbrzymie obrażenia temu Cinderace'owi. I tak też właśnie zrobiłem, co się zaraz przekonacie. Pierwszy oczywiście zaatakuje Zezu, jako że on jest pod Tailwindem. Teraz jestem ja Dynamaxowany, znaczy mój Cinderace jest Dynamaxowany i w sumie mogę dać wam taką ciekawostkę co do imienia mojego Cinderace'a. Jest to Spazi. Generalnie chciałem mu dać imię Spaz, ale się przekonałem, że to nie jest do końca odpowiedni wyraz po angielsku. Spaz generalnie taki no, naćpany, coś w tym stylu. Czemu chciałem mu dać takie imię? To dlatego, bo w grze Jazz Jackrabbit 2 była postać Jazz. I też to był taki czerwony królik i chciałem go nazwać no właśnie na cześć tego królika. Jednak dowiedziałem się, że no tak, no nie do końca ten wyraz jest poprawny i no, więc musiałem trochę to obejść. I nazwałem go Spazi. Tutaj Duraludon atakuje Dark Pulsem mojego Rillabooma. Czemu Dark Pulsem w sumie nie wiem, mógł już tym Flash Cannonem, bo chyba Flash Cannon jest, chyba ataki stalowe są średnio efektywne na Rillabooma, tak mi się wydaje. A może chciał go sflinchować po prostu, jednak mój Grassy Glide, wiesz, i tak miał priority, więc bez znaczenia. Tutaj dobiłem Cinderace'a przeciwnika. Tailwind się skończył, zatem już byłem szybszy. Mimo wszystko, choć i tak został mu tylko jeden Pokemon. Grassy Glide, a jednak nie byłem szybszy z jakiegoś powodu. Chyba przez tego Max Airstreama. Tak, Max Airstreama, bo ja użyłem Max Flare'a wcześniej. Dobra, tak czy tak, udało mi się przeżyć na low HP, chociaż bez znaczenia i tutaj <laughs> widzicie, nawet zostało mu jedno HP. Nawet jeśli Cinderace by mi padł, miałem jeszcze inne Pokemony. Niemniej, to była moja szósta odznaka, udało mi się pokonać Zezu. I tym samym mam jeszcze tylko dwie odznaki do zdobycia, które Wam pokażę w następnym filmie.
I poza tymi dwoma, bo jak mówiłem, chciałem się trzymać tak mniej więcej trzech walk. Zaczniemy już potem kwalifikacje. Będą dwie walki o odznakę i już walki z kwalifikacji się zaczną. Dobra, niemniej to by było na tyle, jeśli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie ocenę pod filmem, komentarz. Zapraszam również do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze nie robicie, aby być na bieżąco. Dodatkowo zapraszam Was również na naszego Discorda, Podwórkowa Liga Pokemon. Link znajduje się w opisie. Można tam się powymieniać, powalczyć, pogadać albo wziąć udział w naszych turniejach organizowanych przez administrację. No, także to by było na tyle. Do zobaczenia.